Ujście Wisły. Gonią tu ostatnio strażnicy przyrody z dwóch powodów. No po pierwsze oczywiście ptaki, a po drugie, po drugiej stronie niedawno utonęły dwie osoby. No i stąd te napisy na pewno. Można tu dojść yy, najpierw lasem, yy, potem takimi kamieniami. I idąc tymi kamieniami dochodzimy w pewnym momencie do betonowej części umocnienia ujścia Wisły z takim ostrzeżeniem. A przeszliśmy już jakieś trzy kilometry. No i co? Cofać się? Jak już widać? Prawie widać tam plażę, morze. Ja nie wiem, dlaczego tutaj nie można było zrobić barierek. Nie wiem dlaczego. Te napisy to też jest jakaś nowość, bo przez wiele lat, jak tu przyjeżdżam, nie było tych napisów. Popatrzmy na ptaki. Zasadniczo budować taką groblę i liczyć, że ludzie tutaj nie będą wchodzić, no to jest jakaś, jakaś naiwność. To jest jedna jednak, no jednak z większych atrakcji tego miejsca, oprócz tam morza, tak? Przejście tędy. Nie tylko dla ptaków jest to atrakcja.